Cześć, nazywam się Artur i jestem zwykłym facetem, którego pasją są rynki kapitałowe. Chciałem się podzielić z Wami swoją wiedzą oraz swoimi spostrzeżeniami. Jednakże zaznaczam, że nie jest to żadna rekomendacja ani porada inwestycyjna. Dlatego serdecznie zapraszam na nagranie i na zapoznanie się z moim warsztatem pracy, który stosuję każdego dnia. Cześć moi drodzy. Na początek tylko krótkie sprostowanie. Wkradł mi się tu mały błąd w słowniku. <laughs> Automatycznie przerobiło mi garb na garb. Próbowałem to potem poprawić, jeszcze raz załadować tutaj tą grafikę, ale za każdym razem z uporem maniaka niestety nie dało się tego poprawić, a nie chciałem już spamować na grupie, w związku z tym zostawiłem jak jest. Niemniej jednak miało być garb. Wkradł mi się tutaj mały chochlik. Dobrze, to tyle. Natomiast tak, dzisiaj dopisałem do portfela 3 spółki, ponieważ zaczął się nowy miesiąc. W związku z tym dopisałem 3 podmioty. Jeden oczywiście defensywny, tym razem dopisałem United Health Group Company. I tutaj mamy UNH. Dopisaliśmy za 523 przy kursie 523 dolary 22 centy za 12 dolarów 90 centów, tak? Za tyle kupiliśmy akcji. Następnie spółka, która świeci się na zielono, zaczęła się niedawno świecić na zielono, mianowicie Nike. Dość mocno się ostatnio przecenił. W związku z tym skorzystałem z okazji i dzisiaj dopisałem Nike przy otwarciu, tam było 63 dolary tam z centami. No a trzecią spółkę, którą dopisałem do portfela, to jest Google. Mógłbym dopisać Nvidię, ale robiliśmy na tym ostatnim wideo wycenę Nvidii, dlatego sądzę, że może być problem po prostu z utrzymaniem marż. No i te takie bycze podejście i tak wysoka wycena raczej skłoniły mnie do tego, żeby Nvidii nie dopisywać. No i tutaj oczywiście zredukowałem te wzrosty przez najbliższe 2 lata. Wprawdzie metody wyceny Grahama, czy może Petera Lyncha, albo metody GARP nie możemy stosować przy EPS-ach non-GAAP, które tutaj wykorzystuję w swoich wycenach, ale mogę wykorzystać pewne założenia, czyli ściąć te prognozy analityków, tak? Jednakże do prognoz analityków według książki Intelligent Investor należy podchodzić dość sceptycznie, ponieważ tylko 44% z tych prognoz się pokrywa, tak? W związku z tym, jeżeli chodzi o dobór spółek, to powinniście dobierać, jeżeli szukacie spółek takich typowo jako inwestor defensywny, czyli inwestujecie na wiele lat, chcielibyście znaleźć stabilną i bezpieczną spółkę, to pokażę Wam, jak to zrobić na przykładzie właśnie spółki Nike, tak? Proszę się nie przerażać tymi wszystkimi danymi tutaj, ponieważ pokażę Wam po prostu, na co najlepiej zwracać uwagę przy ocenie spółki. A więc tak, musicie przede wszystkim wziąć zestawienie finansowe swojej spółki, które przekazuję do SEC-u. Można to zrobić ze strony SEC-u, ze strony Edgar. Natomiast można także skorzystać już z gotowców. Ja lubię gotowce, ponieważ mam wszystko zebrane w jednym miejscu. Nie ma sensu się męczyć. Dlatego dość fajną stroną jest właśnie Seeking Alpha. No i tutaj macie tak. Tu jest rachunek zysków i strat. Tutaj macie bilans, a tutaj macie przepływy finansowe. Jeżeli chodzi o Grahama, on radził, żeby pierwsze, na co patrzeć, to przede wszystkim przychody spółki. Total revenues to są przychody, czy może sprzedaż. One mają rosnąć przez 10 lat i przez te 10 lat mają wzrosnąć o minimum 1/3, czyli o 30%. Natomiast ta spółka wzrosła prawie dwukrotnie, więc jest to jak najbardziej spełniony warunek. Tak? To jest pierwsza rzecz. Przychody mają rosnąć co najmniej o 30% na przestrzeni 10 lat. Druga sprawa dotyczy zysków. Zysków brutto czy zysków netto, tak? One przez te 10 lat nie mogą ani razu przyjmować wartości ujemnej. To jest drugi aspekt, który trzeba spełnić, tak? Czyli net income albo gross profit. Gross profit to jest przed opodatkowaniem, net income to jest po opodatkowaniu, tam jeszcze wiele innych jeszcze kwestii bierzemy, takie jak amortyzacja itd. Itp. Czy może odsetki, tak? Koszty odsetkowe.
Tak więc to musi być po prostu dodatnie przez 10 lat, tak? Potem następną sprawą, którą musicie wziąć pod uwagę, to mamy Nike, to jest tak zwane current ratio, tak? Czyli płynność tej spółki. To musi być co najmniej 2, przyjmować wartość 2. Wtedy znaczy, że spółka jest bezpieczna, jeżeli chodzi o zwyczajnie zadłużenie, tak? To powoduje, że mimo że mamy tutaj prognozy ujemne EPS-ów przez następne 5 lat, pamiętajcie, te prognozy sprawdzają się tylko w 44% i to musicie zawsze wziąć pod uwagę. Dlatego mimo że ta spółka ma mieć teraz burzliwy okres przed sobą, to ta właśnie nadpłynność najprawdopodobniej pozwoli przez te okresy burzowe przejść no, suchą nogą, tak? W związku z tym to jest kolejny aspekt, który musi spółka spełniać, a ostatnim to są dywidendy. Dywidendy, moi drodzy, to nie chodzi o to, żeby one rosły, tylko one mają być wypłacane przez minimum 20 lat. Przez tyle lat musi spółka wypłacać dywidendy. No i jeszcze są dwa aspekty, które niestety ta spółka nie spełnia, ale to wiele spółek takich nie spełnia, tych parametrów, zwłaszcza spółek, które się szybko rozwijają. To PE ma być poniżej 15. Tutaj tak nie ma, jeszcze dodatkowo będzie gorsze, ponieważ spółka ma mieć pewne zdarzenia jednorazowe, o których za chwilę odpowiem. Tak więc ma być poniżej 15. No i jeszcze jedna kwestia, mianowicie taka, że książka, czyli cena do wartości księgowej ma być poniżej 1,5. Niestety wiele spółek nie spełnia tych założeń wartości księgowej, ponieważ Graham analizował przede wszystkim spółki z sektora industrial, przemysłowego, spółki, które posiadają duże po prostu zasoby, duże aktywa stałe, tak, w postaci fabryk, w postaci sprzętu. Tu tak nie ma, zwłaszcza w przypadku spółek na przykład, nie wiem, typu z branży reklamy, tak? Czy może z branży ubezpieczeń. To będzie tak samo. To nie będziemy mieli tutaj zbyt dużo aktywów stałych, tak? Tak więc często będzie ta wartość księgowa znacznie niższa w stosunku do ceny. Dobrze, i to są takie najważniejsze założenia. Czyli jeszcze raz.
Financials, income statement, revenues, czyli nasza sprzedaż ma rosnąć gdzieś w tempie, w ciągu 10 lat ma wzrosnąć o około 30%. Później zysk brutto, czy może zysk netto ma być przez te 10 lat dodatni, tak? Spółka ma wypłacać dywidendy co najmniej przez 20 lat. No i potem ten current ratio 2, tak, żeby było. I to macie taką spółkę, która będzie taką bezpieczną inwestycją, która najprawdopodobniej Wam da zarobić, znaczy zarobić. Po prostu nie stracicie na niej. No i jeszcze to PE ma być 15. Tutaj akurat pod tym względem można powiedzieć, że się ryzykuje, ponieważ jest wyceniona na wyżej. Ale jeżeli sobie spojrzycie na predykcję, tu akurat jest dla gapów, to spojrzycie, że w zasadzie ten najgorszy rok to będzie teraz spółka zamknie w maju. Tak więc kolejny raport spowoduje to, że zysk na akcję będzie mały. Dlaczego? Ponieważ jak sobie spojrzycie tutaj na przepraszam, na inventory, czyli zapasy, one rosną, tak? Tutaj rosły i teraz będą spadać. Zarząd podaje, że oni po prostu będą chcieli sprzedać te zapasy. I tutaj mamy, jeżeli by powrócili gdzieś do 5 miliardów, to mamy 2,5 miliarda w zapasach, które najprawdopodobniej ta spółka będzie chciała wyprzedać, co będzie skutkowało, że będą one wyprzedawane no, albo ze stratą, albo po prostu obniżą nam marżę, tak? Wpłyną bezpośrednio na marżę, no i obniżą ten zysk na akcję, tak? Więc tutaj popatrzcie się, 2,5 miliarda zostanie nam zdjęte z zysku netto, tak? 2,5 miliarda, więc zdejmujemy 2,5 miliarda, czyli 5 miliardów, 5 miliardów 700 minus 2,5, przepraszam, 2500 daje nam 3200, tak? 3 miliardy 200 milionów. Proszę. 3 miliardy 200 milionów. No i teraz sobie zobaczmy, podzielmy to przez ilość akcji.
Podzielmy to przez ilość akcji, czyli dajmy sobie 1500 przez 1500, tak, dla równego rachunku. Wychodzi 2,13, czyli najprawdopodobniej, jeżeli spółka nagle pozbędzie się tego nawisu i sprzeda te zapasy, czyli jak gdyby wpisze je w stratę, no to nam spadnie zysk na akcję do poziomu 2,13. No i mniej więcej tutaj tak jest średnia z prognoz analityków, tak? Najmniejsza wartość to jest, 2,13, tak. Najmniejsza wartość to jest 2, natomiast największa to jest 2,24, tak? Więc najprawdopodobniej to spowoduje nam spadek tych zysków. Tutaj jest zysk gapowski pokazywany. To jest oczywiście takie mój punkt widzenia na tą sytuację. Mogę się tutaj w tym aspekcie mylić, pewnie zwalnąłem jakiegoś babola, zdaję sobie z tego sprawę. Ale to jest główny powód. Właśnie ten nawis tych zapasów magazynowych. Ale czy tak będzie? Zobaczymy, ponieważ jak sobie spojrzycie na wyniki za ostatnie 3 kwartały, to one dość mocno były bite przez tą spółkę. Tak? Miało być tutaj niby EPS Estimate 0,29, a było 0,54. Tak więc zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak to będzie. Niemniej jednak zarząd sam zapowiada, że to będzie właśnie taki najgorsze odczyty. Potem to ma przyjąć takiego kształt litery V i te wyniki będą znacznie lepsze. W związku z tym całkiem możliwe, że jest to w tej chwili no już taki dołek. I tak jak mówił, tak jak podawał Peter Lynch, że spółka osiąga dołek, jeżeli chodzi o swój cykl, w momencie, kiedy ten PE jest największy, tak? Ponieważ często te zyski mocno spadają, natomiast ceny jeszcze za tym nie nadążają i wtedy ten PE świruje, tak? To jest właśnie charakteryzuje spółki cykliczne. Ale to nie tylko ta spółka, także inne spółki z tej branży notują gorsze teraz chwile. Weźmy sobie taki na przykład Deckers, Deck. Weźmy sobie Decka. Moment, tylko się załaduje.
To akurat pierwszy z listy mi się wyświetlił. To on też, widzicie, też bardzo mocno od szczytów. Tak, tu jest current ratio 3,17, ale to nie jest spółka dywidendowa. Też zupełnie inaczej wyceniana niż nasz Nike. Niemniej jednak sami widzicie, że to nie jest jedyna spółka, która obecnie notuje gorsze wyniki, ale tutaj one są spowodowane tym, że jak Nike, taki duży gracz, podaje gorsze wyniki, no to inni też za tym podążają. Tak więc najprawdopodobniej szykują nam się teraz no, gorszy kwartał. Myślę, że to już powinno być, że to już większość pewnie tych negatywnych zjawisk jest w cenach. No zobaczymy. Chciałem Wam jeszcze tylko tutaj pokazać UNH, bo UNH też kupiłem, tak, i dopisałem wirtualnie do portfela. Tutaj macie na przykład ten current ratio na poziomie 0,83. Powinno być, to jest negatywny sygnał. 0,83 no to ten nie jest zbyt dobrym poziomem. Dlatego jeżeli nie umiecie ocenić, nie wiecie po prostu, jak ocenić zadłużenie, zwłaszcza na przykład w sektorze finansowym, w sektorze bankowym, to zawsze zachęcam Was po prostu poszukania ratingu obligacji dla danego podmiotu. I tutaj macie tak, jak to znaleźć? Wpisujecie ticker, wpisujecie bonds, tak, czyli obligacje i wpisujecie rating, tak? Wiele firm podaje te ratingi zupełnie za darmo, zresztą też na stronie SEC-u, jak raportuje spółka, też często podaje rating swoich obligacji. Jaki on jest? A, czyli jeden z najwyższych. Ja inwestuję w spółki, które mają maksymalnie 3 bez minusa, natomiast tu jest A. Jakie jest ryzyko bankructwa takiej spółki, niewypłacalności, nieopłacenia tych takich obligacji? To dla obligacji, znaczy tak w okresie pięcioletnim, to mamy ryzyko 0,2%, że spółka nie spłaci swoich obligacji. W okresie dziesięcioletnim 0,66%. W związku z tym ryzyko niewypłacalności tej spółki jest praktycznie znikome, jest równe 0, więc jest to jak najbardziej bezpieczny podmiot i mimo że current ratio jest na poziomie 0,83, czyli ten wskaźnik płynnościowy, to nie ma się tym co przejmować, ponieważ należy zawsze patrzeć na rating obligacji.
To wystawiają właśnie agencje, które zatrudniają specjalistów, którzy analizują, oceniają ryzyko niewypłacalności. Dlatego jak najbardziej ten podmiot jest bezpieczny. No i został dopisany do portfela akcji ze skrawków. Obecnie EPS jest niski, tak? Zresztą sobie zaraz tu weźmy, jak już jesteśmy. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, że zostaniecie ze mną do końca. No i sobie zobaczmy na zestawienia finansowe i zobaczmy sobie na ten nasz podstawowy EPS. To widzicie, spadł z poziomu 24 na 15,64. Czym to było związane? Mianowicie było związane ze zdarzeniem jednorazowym, jakim był atak hakerski, co mocno nadszarpnęło finanse z firmy. Ale już w kolejnym roku te EPS ma wrócić do, widzicie, w tym roku ma już wzrosnąć do 29. Tu już mówimy akurat EPS non-GAAP. Natomiast tutaj też widzicie, że ma wzrosnąć do 33, no to to jest EPS GAAP, tak? I wtedy to PE będzie wynosiło 15,59, tak? I to jest next year, czyli za przyszły rok. 15,59. No i tutaj mamy EPS 11,27 ma rosnąć przez następne 5 lat. No to tutaj już możemy, tu jest powyżej 10%, tak? Czyli pamiętajcie tą tabelę, którą Wam mówiłem na ostatnim filmie. No to teraz sobie bierzemy tak, 11,27 mnożymy przez 1,5, tak? Bo to jest ten metoda GARP, tak? No i to jest 16,90 razy ten EPS, który będzie w przyszłym roku 33,55, no to sprawiedliwa cena to jest 567 dolarów. A jaką mamy obecnie? 523. W związku z tym jest poniżej wartości godziwej dla tej spółki, tak? Jeżeli popatrzymy oczywiście na przyszły rok. Tak więc najprawdopodobniej można się pewnie spodziewać gdzieś tak średniorocznych wzrostów, znaczy wzrostu kursu około 11%, jeżeli oczywiście spółka będzie dowoziła takie EPS-y. Tak jak wspomniałem na samym początku, sprawdzalność tych prognoz analityków jest na poziomie 44%.
Niemniej jednak historycznie też możemy sobie zobaczyć, czyli patrząc metodą Grahama, no to mamy tak, total revenues ma rosnąć w tempie około 30% przez ostatnie 10 lat. Rośnie prawie trzykrotnie, czyli z nawiązką mamy spełnione to założenie. Zysk netto sobie zobaczmy, ani razu nie był ujemny w tym okresie, więc jak najbardziej sprawdzone. Current ratio już widzieliśmy, że jest poniżej 2, ale patrzymy na rating obligacji, bo to jest trochę inna spółka. No i co? No i jeszcze zobaczmy sobie dywidendy, tak? Dywidendy to będą chyba miały krótszą historię. Nie, nawet nie. 22 lata UNH wypłaca dywidendy, więc tu też spełniony mamy ten warunek dla tej spółki. W związku z tym, no i jeszcze dodatkowo to PE, które ma być w przyszłym roku na poziomie takim już akceptowalnym, jeżeli byśmy patrzyli oczywiście tą metodą wyceny Grahama, tak? Mówimy cały czas Grahama. I jeszcze Wam pokażę taki jeden myk, który pozwoli Wam ocenić, może na przykładzie Nike, jakiego wzrostu oczekuje Wall Street, tak? Na podstawie wskaźnika PE. Jak to można? Prosto. Odwrócić wzór Grahama. Zresztą to też podaję w swojej książce. Zachęcam do inteligentnego inwestora. 21,55 to jest takie, liczę to teraz na szybko. 21,55. Pamiętamy, że wzrost dla spółki, która nie rośnie w ogóle, w ogóle ten wzór to był ten, to był 8,5 plus dwa razy wzrost, tak? Więc jeżeli chcemy obliczyć, jak Wall Street to prognozuje wzrost dla danej spółki, no to musimy tak, od 21,55, czyli naszego PE, odjąć 8,5, tak? I podzielić przez 2. Czyli Wall Street szacuje, że ta spółka będzie średniorocznie rosła o 6,5% przez najbliższe, Graham podawał gdzieś około 7 lat, tak? Czyli średniorocznie ma ta spółka rosnąć 6,52, tak? Więc tutaj już się łapiemy na ten 6,52, czyli gdzieś około 15 powinien być taki sprawiedliwy PE. No zobaczymy. W każdym bądź razie ja przypuszczam, że ta spółka wróci na swoją ścieżkę wzrostu, zwłaszcza jak gospodarka zacznie odbijać. Natomiast ma zasoby kapitałowe, żeby po prostu przetrwać ten gorszy okres.
No i tak jak mówię, inwestowanie, moi kochani, zawsze wiąże się z ryzykiem. No i no tutaj ryzykujecie, tak? Ryzykujemy, że ten scenariusz nasze założenia, że jest po prostu tanio i że po prostu ta spółka nie wróci na swoją ścieżkę rozwoju. No ryzykujemy, tak? Ale jeżeli by wróciła, to całkiem możliwe, że z powrotem wcześniej czy później zobaczymy takie poziomy wyceny, tak? Czyli ponad 100 dolarów. No i w ten czas inwestycja taką spółkę będzie, no zwróci się z nawiązką, tak? Trzeba będzie po prostu przeczekać te gorsze czasy. Zresztą nie tylko my ją skupujemy, skupują ją też duzi gracze, więc ja jak najbardziej czuję się bezpieczny posiadając ten podmiot, zwłaszcza że i tak pod względem dochodowości no to jest lepiej niż średnia dla tego sektora, tak? Średnia dla sektora, no dla tych po prostu spółek z tego sektora. Dobra, nie będę już więcej przynudzał. To tyle, moi drodzy. Dopisaliśmy 3 spółki do portfela. Pokazałem Wam, jak metodą Grahama znaleźć te spółki, które